Zaufałem zasadom, ale zostałem tu sam. Nikogo nie winię, odbiję od tego dna. Zaufałem zasadom, ale zostałem tu sam. Nikogo nie winię, odbiję od tego dna. Zaufałem zasadom, ale zostałem tu sam. Nikogo nie winię, odbiję od tego dna. Zaufałem zasadom, ale zostałem tu sam. Nikogo nie winię, odbiję od tego dna. Choćbym w laczkach stał, co będzie, nie wiem, jutro jest tak bardzo niepewne. Możemy umrzeć za minutę, choć jest propozycja, by pójść tutaj życiowym skrótem. Pasja pomaga wyjść z nałogu i na nowo zacząć życie. Zobacz na swojej twarzy, czy ma to tutaj pokrycie. Znów na tym bicie to fakt, którego nie oddam na wieki. Nie umiem w mastering, ale kontrolka, rekord się świeci. Znów śmieją się jakieś dzieci, ale patrz, to rap od serca. Nie byłem i nie jestem tutaj muzyczny morderca. Druga zwrotka prosi się o napisanie. Lubię ludzi wkurwiać nawet przez samo istnienie. Rozkmin to zatem, nie robię wbrew sobie, kumam się, to mi dobrze na dobre wyjdzie. Samolot startuje, a ja po nocach znowu z myślami się biję. Druga zwrotka prosi się o napisanie. Lubię ludzi wkurwiać nawet przez samo istnienie. Rozkmin to zatem, nie robię wbrew sobie. Kumam się, że to mi na dobre tutaj wyjdzie. Samolot startuje, a ja po nocach znów z myślami się biję. Zastanów się, ile wartości można przelać na muzykę. Ustaliłem swoje zasady i raczej tutaj nie zginę. Choć w to wątpię, nawet za chwilę.